Witajcie moi drodzy na moim kanale, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z tutorialem makijażowym, takim właśnie w kolorach jesieni. Mam nadzieję, że Wam się spodoba ten filmik. Zapraszam do oglądania. Jak wiemy, mamy już jesień. Jesień ma piękne kolory. Od złota przez brązy, wszelkiej maści, czerwienie, przepiękne kolory. Ja taką paletę barw bardzo lubię. Osobiście noszę ją i na sobie, i maluję się właśnie takimi kolorami. Ja dzisiaj chcę zrobić taki właśnie jesienny glam, taki makijaż właśnie z, z, z takimi kolorami, z pomarańczami, ze złotem, z burgundem, z takimi właśnie kolorami. No i cóż, zaczynamy. Moją bazą jest Cushion od Wibo korektor, który stanowi taką moją bazę pod cienie. Ten korektor zastyga, więc ładnie trzymają się cienie na nim. Nakładam tak dosyć sporo, bo gąbeczka też zjada. I teraz taką małą gąbeczką rozblendowuję aż pod brwi. Tak delikatnie rozprowadzam ten korektor, nie naciskam mocno, bardzo delikatnie. Na drugim oku też. Ja na pewno będę używać tej paletki Sparkle od Eveline Cosmetics. Czego jeszcze nie wiem, ale w tej paletce są takie piękne i pomarańcze, i złoty jest taki piękny, który chcę wykorzystać. Na pewno coś z tych kolorków wykorzystam. Z paletki Candy Box od Lovely. Ona niestety mi upadła, cienie się pokruszyły, ale jeszcze ją wykorzystuję i wezmę ten właśnie cień. To jest taki bordo i potrzebuję taki precyzyjny pędzelek i nakładam ten cień w zewnętrzny kącik. Na drugim oku to samo. Z tej paletki Candy Box wezmę takiego jasnego pomarańczowego koloru i zrobię sobie nim załamanie powieki. On może być trochę za jasny, chociaż nawet nie. Tak dosyć wysoko chcę. Będę robić cut crease, więc <laughs> chcę, żeby to dosyć wysoko było. Na drugim oku również.
Później to będę blendować beżowym cieniem, ale na początku taki zarys chcę mieć. Jeszcze powracam do tego bordowego. Tutaj dokładam w sam ten zewnętrzny kącik. Tu tak samo. I tutaj tym, co mi zostało na pędzelku, tak zachodzę pod ten pomarańcz, tak pogłębiam to załamanie. I właśnie biorę pędzelek do blendowania. Dołożę sobie teraz tego pomarańczowego koloru, tak dla wzmocnienia tego załamania powieki. Teraz wezmę taki pędzelek do blendowania i nałożę sobie jeszcze tego pomarańczowego kolorku. Tak powyżej, razem z tym takim ciemniejszym, rozblenduję je. Teraz pora zrobić cut crease. Do cut crease użyję korektor L'Oreal Infalible. Ja mam w odcieniu trzysta dwadzieścia trzy. Mam trochę za dużo tego korektora. Wracam do tego bordowego odcienia z paletki Candy Box, bo za daleko sobie zajechałam. I troszkę tym bordem tak wyjadę tutaj powyżej tego cięcia. Teraz potrzebna mi będzie jeszcze baza z Inglota, bo pod-, podbiję ten cień. Biorę na palec, ale bardzo malutko i tak rozsmarowuję tam, gdzie ten korektor. I teraz biorę z tej paletki ten złoty kolor. On tak wygląda na palcu, bardzo ładny. Potrzebuję precyzyjnego pędzelka. No, biorę taki skośny i nakładam jeszcze ten złoty cień tutaj, gdzie palcem nie dojechałam oraz przy tym odcięciu. Jeszcze wracam do tego, do tego pomarańczowego koloru i będę go nabierać na pędzelek, żeby troszkę przyciemnić to odcięcie. Teraz znowu wracam do tej paletki Candy Box i do tego bordowego cienia. I teraz tak nachodzę na ten złoty.
Biorę pędzelek do blendowania i rozblendowuję ten pomarańcz u góry. Teraz jeszcze z tej paletki Sparkle wezmę bardzo ciemny brąz i nim przyciemnię jeszcze zewnętrzny kącik. Zrobię sobie drugie oko już poza kamerą i zaraz do Was wracam. Tym beżowym cieniem rozblenduję cienie pod łukiem brwiowym, żeby tak uspokoić ten pomarańcz. Na drugim oku to samo. No i przechodzimy do dolnej powieki. Z paletki Sparkle wezmę ten ciemny brąz w samym zewnętrznym kąciku i tak łączę te dwa kąciki ze sobą. To samo na drugim oku. Z paletki Sparkle biorę taki pomarańczo-róż i tu na centralnej części powieki dolnej, na drugim oku również. W tej paletce Candy Box od Lovely mam taki ładny złoty cień, więc jego dam na wewnętrzny kącik tej dolnej powieki. Postanowiłam jeszcze na ten złoty kolor nałożyć z Mystic Warsaw taki metaliczny cień. Może to coś zmieni, może coś doda, może pogorszy, nie wiem. Ale zobaczymy, jak on się będzie spisywać. Nałożę go na palec najpierw i tak delikatnie wklepię. Bardzo ładnie się błyszczy. Teraz poczekam, aż zaschnie i zaraz do Was wracam. Teraz jeszcze pomyślałam, że wykorzystam ten eyeliner złoty od Katosu z jej kolekcji od Wibo i zrobię takie odcięcie, żeby ono było bardziej widoczne. I na drugim oku również. Podkręcę sobie rzęsy, wytuszuję, nakleję sztuczne i zaraz wrócę do Was. Moi drodzy, rzęsy sobie wytuszowałam, nakleiłam sobie sztuczne. Czas na podkład. Dzisiejszym podkładem jest Max Factor Face Finity. To jest jeden z ulubieńców. Nałożę jak zwykle palcami, a później będę blendować gąbeczką. Moim korektorem jest dzisiaj Bourjois Always Fabulous. Bardzo dobry, leciutki, w sam raz pod oczy.
Niby na początku wydaje się, że jest za ciemny, ale bardzo ładnie się wtapia. Ten korektor jest świetny, to jest również mój ulubieniec. To teraz przejdę do brwi. Do brwi mam taką kredeczkę od Lovely Full Precision Brow Pencil. Bardzo dobra. To jest dark brown kolor. Ja najpierw sobie wyczeszę moje brwi. Robiłam ostatnio henny, więc włoski są dosyć ciemne. Teraz wyczesuję. Na długiej brwi to samo. Brwi utrwalę żelem od Wibo Eyebrow Fixer. Już mam końcówkę niestety. Nie wiem, czy wiecie, pokazał się też żel taki bezbarwny w Eveline Cosmetics. Znaczy jeszcze nie ma go w gablotach, ale ponoć już niektórzy, niektóre youtuberki podostawały już w, w paczkach P R-owych, więc lada chwila powinien być. Jestem jego bardzo ciekawa, także bardzo chętnie bym przetestowała właśnie ten żel bezbarwny, który ponoć bardzo utrwala. Moim dzisiejszym bronzerem będzie ten od Catrice Sun Lover. On jest taki błyszczący, ma dużo takiego brokatu, ale chociaż tutaj tak nie widać. Dopiero na twarzy jak się nakłada, to tak widać ten brokacik troszkę. Ale mi to nie przeszkadza. I oczywiście ja tak od skroni w dół. On jest bardzo ładny, ma ładny kolor. No i daje taki glow, też rozświetla, więc bardzo ładnie. Może komuś się wyda dziwny ten mój sposób malowania bronzerem, ale ja mam twarz szeroką w tym miejscu najbardziej, ma w tym nawet. Więc żeby wyszczuplić tą twarz i wydłużyć ją, to muszę właśnie od skroni w kierunku do ust. W tym kierunku powinnam nakładać bronzer. Kiedyś nakładałam tak, <laughs> pod kością, nie na kości. I to trochę y, kiepsko wyglądało. To już później długo robiłam właśnie, że na kości już widziałam, że inaczej to wygląda. No a teraz jeszcze bardziej od skroni właśnie. Trochę żuchwę. Ja swoją brodę troszkę wyszczuplę, taką kanciastą. No i tutaj przy linii włosów, łącząc ze skroniami.
Gorąco mi w tych włosach. <laughs> To nie są moje włosy, nie? <laughs> Moje są krótsze. One są i tak jeszcze ym, podpięte z tyłu, bo one by były bardzo długie, byście ich po prostu nie wiedzieli. By były po prostu do pasa, więc <laughs> nie byłoby ich widać, a tak troszkę, troszkę widać. To są te proste, które ja dzisiaj po prostu nakręciłam na lokówkę. One się zachowują zupełnie jak e, naturalne. I troszkę tu nos, tak e, nie będę już konturować, tylko troszkę e, przybrązowię boki mojego nosa i spód. I też troszkę szczupli. Pora na róż. Wezmę Blush Sensation od Eveline Cosmetics. To jest taki cztery w jednym, czyli cztery róże. Ja myślę, że wezmę dzisiaj ten ciemniejszy, brzoskwiniowy taki. Będzie mi pasował do tej pomarańczy. One są bardzo intensywne. Więc ja trochę obijam na, na dłoni, żeby jednak nie zrobić sobie mańki wstańki. <laughs> I tak po bronzerze. O i tak mocno. <laughs> I tak mocno. I chyba za mocno. Dobrze, to teraz potrzebuję pędzel taki gruby, puchaty do pudru i blenduję to wszystko. I ten bronzer, i ten róż. Pora na rozświetlacz. <laughs> To, co, to, co ja bardzo lubię. Tym razem będzie to Diamond Illuminator od Wibo. Bardzo go lubię, to jest mój ulubieniec. Chociaż tą paletkę od Reverse Lumi Strobing bardzo lubię. Tu nie ma drobinek, jest tylko tafla, natomiast tu już są drobinki, ale mi to nie przeszkadza. Ale glow robi takie, że wow. <laughs> Bardzo ładny jest. Trochę na nosie, ponieważ mam bardzo dużo błyszczącego, to nie daję pod brwi, bo zawsze daję, ale tu już jest za dużo tego wszystkiego, <laughs> żeby, żeby jeszcze dawać pod brwi. Tym razem nie. Troszkę na nos, tak żeby coś tam się błyszczało. No i na kupidyna. I teraz znowu wracam do tego pędzla i blenduję. Dzisiaj chyba nie będę robić bakingu. <laughs> Jakoś nie mam ochoty. Zostały mi usta do zrobienia. Wiecie co, bardzo często się zastanawiam, jak pokazują youtuberki, jak nagrywają makijaż i mają wszystko pozastawiane. Ja nie wiem, ja mam taki zwyczaj, że od razu jak coś użyję, to odkładam na miejsce. I nie mam bałaganu, naprawdę. Pędzel włożę na miejsce, to włożę na miejsce, to postawię czy z boku, tak żeby mi to nie przeszkadzało, na przykład podkład, czy jakiś taki właśnie brokatowy, odkładam na miejsce i, i nie mam problemu. <laughs> Później mam taki bałagan i muszę to sprzątać, nie? Czegoś takiego u mnie nie ma. I teraz, jak to mówiłam, usta. Cóż ja tu użyję? Nie szukałam takiej ostatnio w Rossmannie takiej pomarańczowej pomadki. Nic takiego nie było. Z Miss Sporty te co mam dwie, to inne cienie było takie pośrednie między tymi dwoma. Jedna była taka ciemniejsza, ale to była bardziej czerwona, więc też mi nie bardzo pasowała. Także najpierw zaczniemy od konturówki. Wibo Million Dollar Matte Liner. One są zastygające. Obrysuję sobie usta.
Wiem, że ona jest trochę taka różowawa, ale przykryję to szminką Eveline Cosmetics Matte Magic Lip Cream. Właściwie nie wiem, co tu jest serią, czy Matte Magic, <laughs> czy, czy Lip Cream. I ja mam odcień zero trzy Creme Nude, więc taki nudziakowy kolorek. Poczekam troszkę, aż ona zaschnie i wtedy przyjdę, bo jeszcze chcę nałożyć błyszczyk. Także za chwilkę do Was wracam. Szminka już zastygła, więc mogę użyć błyszczyka od Bell Secret of Garden. Bardzo ładna nazwa i bardzo ładny, też się nie klei. Przyjemnie pachnie, ale tak nieintensywnie wcale, leciutko. I on ma taką delikatnie różową poświatę. Jednak myślę, że jeszcze tego użyję, bo tego jest mi coś mało, a poza tym myślę, że ten złoty kolor w tym, w tym błyszczyku też będzie pasował do tych moich oczu. Glitter Lip Topper od Lovely. A, ale cudownie pachnie. Cudownie. Aha, nie wiem, czy wiecie, że w każdym korektorze, błyszczyku czy pomadce w płynie można wyciągnąć tą zatyczkę i wtedy można wykorzystać jakby produkty do końca, bo ja wiem sama po sobie, że bardzo dużo zostaje na przykład korektora w środku, ale nie można go jakoś nijak wydobyć, więc jak się wyciąga właśnie tą zatyczkę od wewnątrz, to wtedy można sobie właśnie bardzo fajnie wydobyć resztę korektora, czy pomadki, czy błyszczyka. Ja jeszcze tego nie patentowałam, nie robiłam, ale widziałam to już na Instagramie i na TikToku. Tak, zainstalowałam TikTok. <laughs> Nie, nie, sama jeszcze na razie nic nie daję, żadnych filmików. Oglądam. Na razie mam kilka kont takich, które właśnie trochę mnie zainteresowały. Poza tym oglądam też Zamalowaną, takie różne tuberki. No to wszystko, moi drodzy. <laughs> Miło Was było znowu gościć. Oczywiście przypomnę, pamiętajcie o subskrypcji, o komentarzach, o lajkach. I do miłego. Pa!